Twoja najpiękniejsza książka. Książka marzenie.
Nie, nie odpowiem ci w ten sposób, ale chyba jedna z najpiękniejszych to Most na Drinie Iwo Andricia, zresztą noblisty. Jest tam znakomite zdanie w części początkowej, które mówi, że nic tak nie cieszy aniołów oprócz wykopania studni, jak wybudowanie mostu i połączenia dwóch światów ze sobą.
Nie budujesz mostów, tylko sprzedajesz książki.
Wiesz, no powiedzieć, że ja sprzedaję książki byłoby, sama nie wiem właściwie jak to określić, czy zakłamaniem, czy daleko idącym uproszczeniem.
Ale nie obraziłem cię, mam nadzieję.
Nie, mnie nie, trochę książki. <laughs> Nie, a tak serio.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Przestań, bo teraz tamte będą zazdrosne. Nie można faworyzować. Z jednej strony oczywiście ja sprzedaję książki, ale też jest to kreowanie własnego kawałka świata. Kreowanie jakiejś przestrzeni, która jest mostem oczywiście.
Ale wiesz, że ja tobie wierzę, jak ty mi mówisz, że tamte książki będą zazdrosne, to jestem przekonany, że tak jest, bo ty o książkach wiesz wszystko, mieszkasz w miejscu magicznym, pracujesz w miejscu magicznym.
Nie, ja nie wiem o książkach wszystkiego, ale książki oczywiście są przedmiotami magicznymi. Są tam zaklęte myśli ludzi, którzy dawno nie żyją. Już to samo stwarza sytuację zupełnie kuriozalną, że możesz się wdać być może nawet w dialog, a na pewno wysłuchać monologu kogoś, kogo w życiu nie zobaczysz na oczy.
Ty poszukujesz takich dziwnych rzeczy znajdujących się w książkach podobno.
Nie, no ja ich poszukuję, one stamtąd wypadają po prostu, <laughs> one stamtąd wyłażą. Ale książki zawierają w sobie magiczne treści i bukiniści wiedzą o tym. O, na przykład było takie jedno wydanie książki wspomnieniowej Mahatma Witkac. I to jest książka, która się chowa, która nie chce być sprzedana byle komu. To się zdarza książkom i to dotyczy całego jednego określonego wydania i często się zdarza na przykład, że dzwoni do mnie jakiś kolega bukinista albo ja do kogoś dzwonię i już tak mówimy skrótem. Mówię, słuchaj, no zamówienie mi wpadło przez internet, no i masz może Mahatmę Witkaca, no bo idę i nie ma. Tam, gdzie powinna być, to nie ma. <laughs> Rozumiem, słuchaj, sprawdzę, czy jest tam, gdzie był ostatnio. <laughs>
Czy przez to, że antykwariat znajduje się na końcu świata, to miejsce jest bardziej magiczne? Bo ty prowadziłaś też antykwariaty w Krakowie, w takich wielkich miastach.
Ja rzeczywiście przez chwilę z moim byłym mężem prowadziliśmy antykwariat w Krakowie na Floriańskiej. Później prowadziliśmy przez długą chwilę antykwariat w Sopocie. I to się wiąże może nie tyle z tym, że to jest koniec świata, co z tym, że ta okolica, ona nigdy nie została dookreślona. Była to Czarna Ruś, czyli taki twór prepaństwowy, bardziej kulturowy, Który się nigdy w państwowość nie przedzierzgnął, co też słychać w języku prostym, tak zwanym, który nie przerodził się w język literacki, ale istnieje z uporem maniaka.
Jak się książki czują tutaj właśnie w drewnianej, stuletniej chałupce?
A one się czują znakomicie. Ja bym nawet chciała, żeby one się czuły trochę gorzej. Takie namawiam trochę, słuchajcie, wyjdźcie, tam idzie bardzo przyjemny pan, o, rodzina z uroczą dziewczynką, dajcie się kupić. Nie. Bo się czują tutaj dobrze. No.
Dobrze, a czy są tacy klienci, że na przykład masz tą książkę, ale nie chcesz jej sprzedać, bo wiesz, że ta książka będzie źle się czuła u tego klienta?
Ja tego nie powinnam mówić. Tak, tak się zdarza. Rzadko, ale się zdarza.